W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie kamerę termowizyjną Hikmicro model E01. Zdecydowałem się na ten model, ponieważ będzie mi służyć do sprawdzenia mostków termicznych oraz urządzeń elektrycznych w domu. Sprawdzimy sobie dzisiaj funkcję tej kamery, zastosowanie przetestujemy w praktyce. Otwieramy pudełko. Zobaczmy, co mamy tutaj w środku. Mamy certyfikat kalibracji, instrukcję, jest również w języku polskim. No i tak wygląda kamera. Na pierwszy rzut oka bardzo porządny sprzęt. Taka gumowa rękojeść, porządny plastik, ładne kolory. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Pudełeczko z akcesoriami. Sprawdźmy, co tutaj producent jeszcze dołożył. Mamy przewód USB, dwa razy USB typu C oraz przejściówka na zwykłe USB. Przewód służy do ładowania oraz przenoszenia danych, czyli filmy oraz zdjęcia zrobione tą kamerą można przenieść sobie do komputera. Poza tym kamera ma swoją własną pamięć, gdzie może przechowywać pliki. Omówmy teraz, jak zbudowana jest kamera. Tutaj mamy przycisk do robienia zdjęć i nagrywania filmów. Na taki klik. Tutaj mamy laser. Z przodu wyświetlacz. Tutaj mamy jeszcze folię. 4 przyciski. A tutaj port USB typu C. Spod spodu mamy jeszcze miejsce na statyw, więc możemy sobie postawić, zakręcić na statywie i pracować na stojąco. Tak może być dla niektórych wygodniej. Żeby włączyć urządzenie, przytrzymujemy ten przycisk włączenia. Logo startowe. No i już włączyła nam się kamera, ale przejdźmy sobie na razie do ustawień. Zobaczmy, jakie tutaj są ustawienia. Pierwsze ustawienie, termometr. Możemy włączyć sobie termometr. Ja sobie to włączę. Teraz możemy sobie tutaj wrócić, przytrzymując przycisk. Zobaczcie, pojawia się laser, a na wyświetlaczu temperatura danego obiektu. Temperatura nam się tutaj wyświetla na środku. Wszystko możemy sobie zmierzyć. Wracam do ustawień. Ustawienia oczywiście tym przyciskiem. Mamy album. Wejdźmy sobie w album, tak jak wspomniałem wcześniej. Można sobie tutaj zapisać obrazy, które wykonaliśmy oraz filmy.
No i oczywiście można przenieść to do komputera. Następnie odległość. No i to też jest bardzo ważne. W zależności do czego będzie nam ta kamera służyć, to możemy sobie ustawić odpowiednią odległość. Jeżeli używamy kamery do jakiejś elektroniki, no to ustawiamy sobie tutaj mniejszą odległość typu 0,4, 0,5 metra. Ale jeżeli będziemy mierzyć tak jak u nas za chwilę ściany okna, no to możemy ustawić sobie powiedzmy 3 albo 4 metry. Zobaczmy, ile jest najwięcej. O proszę, 50 metrów najwięcej. Kolejne funkcje. Scena. Zobaczmy, co tutaj jest. Niestandardowe. Wyciek wody, izolacja, ogrzewanie podłogowe. Czyli możemy sobie tutaj ustawić już pewien schemat, co chcemy sprawdzać. No i będzie to bardziej precyzyjne. Emisyjność i tutaj również. Beton, ceramika, guma, farba, drewno, asfalt, cegła, piasek. Zobaczcie, ile tych parametrów tutaj mamy. Może być też niestandardowe. Palety kolorystyczne, zakres temperatury. Jest trochę tych ustawień. Ustawienia wyświetlania. Zobaczmy, co ma ekran wyświetlać. Ustawienia logomarki, skala, jednostka, godzina, data. Oczywiście to sobie możemy ustawić. Tryb przechwytywania, obraz, nagraj. Możemy też nagrać, więc przytrzymaj przycisk kamery, aby nagrywać. Dobrze, włączymy sobie tą funkcję nagrywania i za chwilę sobie zrobimy film. Mamy jeszcze więcej ustawień. Tutaj mamy laser. To już Wam przed chwilą pokazałem. Klikając dłużej mamy tutaj pokazany laser i można precyzyjniej określić dany przedmiot i zmierzyć jego temperaturę. Jest również język do zmiany. Ja już sobie to wcześniej zmieniłem. Języków jest też do wyboru sporo. Najważniejsze, że jest język polski. Przejdźmy sobie teraz do ekranu głównego. No i zobaczcie, jakie tutaj mamy dane. Na samej górze mamy godzinę, następnie temperaturę w centralnym punkcie, czyli tutaj, gdzie mamy na środku ten celownik biały. Maksymalna temperatura, jaka jest na całym ekranie, aktualnie 22,67 i minimalna 14. Tutaj mamy stopnie Celsjusza, tutaj mamy skalę i tutaj na dole pokazane jest, w jakiej odległości mierzymy. Mamy 3 metry. No i zobaczcie, tutaj nam się wyświetla teraz wyższa temperatura tego urządzenia, które jest przed nami, czyli ekspres do kawy. Przed chwilą był używany, dlatego też od razu można zobaczyć, że świeci się tak bardziej na pomarańczowo, jest wyższa temperatura. A żeby bardziej być precyzyjnym, to przytrzymam sobie teraz przycisk I zobaczcie, pojawia się laser. Klikam sobie na ekspres i od razu pokazuje mi w tym właśnie punkcie. Ale żeby pokazywało nam temperaturę na środku, to musimy wrócić do menu i wybrać tutaj termometr. Zobaczcie, wybrałem termometr, przytrzymuję teraz, no i mamy funkcję termometra tam, gdzie prowadzi nas laser. Zobaczmy sterownik. 18,6. Widzicie, wszystko tutaj można wycelować bardzo dokładnie. I pamiętajcie o tej odległości. Ja tutaj mam ustawione 3 metry. Tutaj od razu widać bardzo wysoka temperatura, to znaczy wyższa na tle ściany. To jest domofon i mamy tu 33 stopnie. Dosyć wysoko. No, jest to ciepłe. Od razu możemy przetestować sobie różne urządzenia elektryczne, czy nie nagrzewają się zbyt bardzo, czy nie pochłaniają zbyt dużo prądu i czy działają prawidłowo. Także taka kamera do elektroniki naprawdę jest bardzo przydatna. Od razu widać, co jest tutaj ciepłe. Film nam idzie, mamy już 17 sekund, bo wcześniej ustawiłem nagrywanie, czyli podczas przytrzymywania przycisku tego tylnego nagrywa nam film. Puszczę, kliknę, nagranie powiodło się. I teraz to nagranie mamy tutaj w albumie. Zobaczcie, przejdziemy sobie tu, no i mamy właśnie to nagranie. Możemy sobie je tutaj odtworzyć i mamy piękny zrobiony film z pomiaru, który możemy następnie przenieść do komputera. Czyli zarówno zdjęcia, jak i filmy ta kamera może robić. Telewizor włączyłem. Zobaczcie, zaczyna się tak równomiernie nagrzewać. No i można tutaj zobaczyć, w jaki sposób działa telewizor, że tutaj po bokach i na dole nagrzewa się najmocniej. W każdym razie jest w miarę równomiernie, więc chyba wszystko jest w porządku. Zobaczmy teraz, jak zachowuje się ładujący się telefon. Tutaj od razu można stwierdzić, czy się nagrzewa mocno, czy nie. Tu nam pokazuje 21 stopni, w maksymalnym punkcie 23. Przewód, widzicie, jest gorący. Sama ładowarka tutaj jest też mocno gorąca. 30 stopni, 32. Jak zachowują się ładowarki, które są podłączone do urządzenia i nie ładują w danym momencie. I to też dało mi dużo do myślenia, bo zobaczcie, mimo wszystko, że urządzenie jest wyłączone, no to pobiera trochę prądu. Jak widać na kamerze nagrzewa się ten zasilacz. Dlatego warto wyłączyć z kontaktu, na pewno mniej prądu będzie pobierało i nie będzie się tak nagrzewać. Zresztą ładowarki podłączone do kontaktu też mogą wywołać pożar, więc na to uważajmy. No i taką kamerą możemy sobie wszystko w domu posprawdzać, wszystkie instalacje. Ok, sprawdźmy sobie teraz mostki termiczne. Zobaczmy, jak szczelne mamy okna i którędy ucieka ciepło. Mamy tutaj ustawione 3 metry. Jak widzicie, delikatnie można dostrzec, że przy oknach i w narożniku domu jest niższa temperatura. Przejdźmy sobie teraz do tych okien tutaj. No i tutaj też widać delikatnie przy parapetach. Oczywiście to jest normalne. Będą niższe temperatury przy oknach, ale możemy tym samym kontrolować, czy temperatury nie są za niskie. I teraz popatrzcie, tutaj ciekawostka. Pod sufitem, akurat tutaj jest wykurz i nad sufitem mamy balkon. I w związku z tym jest tutaj delikatnie zimniej. W kuchni również widać, tak, ale różnice temperatur nie są zbyt duże. No i zobaczmy teraz drzwi, jak się prezentują. Tutaj widać, ciepło ucieka dookoła. A to dlatego też, że nie założyliśmy jeszcze uszczelek. Drzwi były malowane i jeszcze do tej pory nie mamy uszczelek. No i to też taka kamera może nam przypomnieć, żeby założyć przed zimą uszczelki, żeby to ciepło tak nie uciekało. Zobaczcie okno dachowe. Też tylko na obrzeżach widać spadek temperatury. Całe poddasze można sobie sprawdzić. Nic tutaj takiego niepokojącego nie ma. Okno balkonowe. Tutaj również delikatny spadek. I możemy sobie tak sprawdzić całe poddasze, okno. No i zwróćmy uwagę tutaj, gdzie mamy rolety, no to temperaturę pokazuje większą niż tam, gdzie mamy samą szybę. Jestem ciekawy, jak przyjdą mrozy, minus 20 stopni. Wtedy na pewno będę musiał przetestować. Kiedy w domu będzie plus 20, na zewnątrz minus 20, będzie różnica temperatur 40 stopni. No i wtedy zarówno ze środka, jak i z zewnątrz będzie można coś wywnioskować i wtedy sprawdzić, czy ucieka gdzieś ciepło mocniej, czy nie. Zobaczmy sobie jeszcze skrzynkę bezpieczników. Ustawię sobie tylko odległość mniejszą, może na 1 metr. Tutaj z lewej strony, gdzie mamy te diody, jest największa temperatura, ale maksymalna widzę 20,5 stopnia Celsjusza. Alarm również jest podłączony.
18 stopni. Na pewno w zimie podczas mrozów przetestuję tą kamerę jeszcze lepiej z zewnątrz i w środku budynku. Bardzo fajne, kompaktowe urządzenie z czytelnym interfejsem, bardzo dobrą jakością obrazu. Przeznaczone dla majsterkowiczów, dla właścicieli domu, żeby sprawdzić anomalia termiczne. Na pewno będę korzystał z tej kamery na co dzień. Pojawi się z pewnością więcej filmów z nią związanych. No i jeżeli ktoś jest zainteresowany, to link przesyłam w opisie. Do następnego odcinka. Cześć!